Witam Państwa niezwykle serdecznie. Telewizja Media Narodowe, Publicystyka T V. Razem ze mną w studio już gość na łączach Jarosław Sachajko, Wolni Republikanie. Witam, panie pośle.
Dzień dobry, kłaniam się nisko. Dziękuję za umożliwienie spotkania z Państwa widzami. Już kilkukrotnie, a właściwie kilkunastokrotnie u Państwa byłem, więc miło jeszcze raz.
Bardzo nam miło, ale dosyć tych kurtuazyjnych przyjemności po obu stronach. Panie Jarosławie, my tu mamy zawsze konkretne, niestety czasami przykre, mocne pytania. Otóż pierwsze z nich. Czy pana zdaniem sytuacja w relacjach polsko-ukraińskich, jeśli chodzi o sprawy polskiego rolnictwa, polepsza się, czy idzie ku dobremu, czy pogarsza się? Jak w tej chwili wygląda sytuacja polskich rolników w opresji importu taniego, tanich produktów żywnościowych z Ukrainy?
No, panie redaktorze, ja bym jednak tu patrzył na sprawę dużo szerzej, bo Ukraina to jest taki mały elemencik w tej całej dużej układance, bo całkiem możliwe, że pod koniec listopada będzie podpisana umowa z Mercosurem, czyli Ameryką Południową, obszarem no, dwukrotnie większym od całej Unii Europejskiej. No niestety wydaje się, że rząd francuski na to się zgodzi. No, zobaczymy, co na to rolnicy francuscy, ale tak naprawdę to wszyscy rolnicy powinni być tą umową zaniepokojeni, bo Ameryka Południowa to jest ogromny producent żywności, ogromny, światowy producent żywności z bardzo dobrymi warunkami klimatycznymi. No, w Brazylii mamy dwa razy żniwa. Tam się nikt nie przejmuje żadnym środowiskiem. No się tu dziwię tymi, tym organizacjom, które niszczą europejskie, w tym polskie rolnictwo, bo chociażby w tej Brazylii, o której mówiłem, sześciokrotnie więcej używa się substancji chemicznych niż w Polsce. I oni tego nie widzą.
No ale nikogo to nie obchodzi. My tutaj alarmujemy, że podobna sytuacja jest, jeżeli chodzi o zboże ukraińskie. No może nie jest ono zbierane dwa razy w roku, ale za to na fenomenalnych ziemiach z dużo lepszym plonowaniem, no bo z mnóstwem chemii, która jest dziś u nas zakazaną. I teraz pytanie, panie pośle, jest takie, dlaczego oni sobie to robią? Czy, czy zna pan motywację, jakby pan je opisał, które powodują, że i z jednej strony umowa Mercosur i olbrzymi napływ tanich, słabej jakości produktów z Ameryki Południowej, a z drugiej strony Ukraina, która no po prostu morduje polskie rolnictwo.
Panie rektorze, dwa sprostowania. Na Ukrainie plony nie są lepsze niż w Polsce, bo oni mają dużo gorszą wiedzę i agrotechnikę. Polscy rolnicy są fachowcami w tym, co robią, więc plonowanie u nas jest, jest, jest lepsze, ale na Ukrainie potencjalne plonowanie jest dużo większe. No, od, od wieków się mówi, że tamte tereny to jest spichlerz Europy. No, czarnoziemy mają dziewięć procent czy dziesięć procent próchnicy, a polskie ziemie niecałe dwa. Więc
Że oczywiście mówiło się spichlerz Europy o Polsce w wieku siedemnastym, w wieku szesnastym, no ale wtedy Ukraina była po prostu w polskich granicach.
nie... Dokładnie dlatego powiedziałem precyzyjnie tamte tereny, bo to były tereny, które były w polskich granicach i wówczas to polscy rolnicy, bo, bo Polska wówczas składała się z czterech narodów: polskiego, ukraińskiego, białoruskiego i litewskiego. Byliśmy wówczas potęgą i mam nadzieję, że kiedyś do tej potęgi wrócimy, przestaniemy się dać rozgrywać Niemcom. I drugie sprostowanie, nie dlaczego oni to sobie robią, bo oni to robią nam, nam wszystkim Polakom, ale i obywatelom Unii Europejskiej. Bo jak zniszczymy europejskie rolnictwa, to jest dosyć prosto zniszczyć, bo wystarczy jedno pokolenie, żeby zagubić tę wiedzę. Tę bardzo specyficzną, szeroką wiedzę, jak właśnie dobrze, bezpiecznie i zdrowo uprawiać, hodować, uprawiać rośliny, hodować zwierzęta. To oni to robią nam.
No ale też, ale też gospodarstwa, to nie tylko chodzi o wiedzę, ale też gospodarstwa zostaną no, zniszczone, bo przecież pozostawienie ugorowanych terenów, czy też źle uprawianych, no, obniży kulturę rolną i, i tu także chodzi po prostu o braki infrastrukturalne, które dotkną śmiertelnie, jak już mówiłem, polskie rolnictwo, przyjmując pana uwagi naturalnie.
Oczywiście, oczywiście, że tak. I w przyszłym roku od stycznia Polska ma swoją prezydencję w Unii Europejskiej. No to wiemy, że to działa cyklicznie i będziemy mieć tę prezydencję. I jak na razie to nie widzimy, co polski rząd, obecny polski rząd tam chce zrobić. No, minister Krzysztof Ardanowski w ramach swojej pracy przy prezydencie opracował założenia, na czym się powinniśmy skupić, tylko jak widzimy w tej chwili to europejskie rolnictwo, bo jesteśmy w Unii Europejskiej i, i tak właściwie większość decyzji, jakie są związane z rolnictwem, są właśnie na poziomie Komisji Europejskiej.
To na marginesie powiem, że pokazuje, co będzie, jak zrezygnujemy z tych pozostałych sześćdziesięciu obszarów, które w tej chwili chce się scentralizować. Więc idziemy ku przepaści, bo oczywiście możemy sobie liczyć na to, że Argentyna czy Argentyna, Mercosur nas wyżywi razem z Ukrainą, tylko co będzie, jak Chiny nagle powiedzą, że one kupują. One są bogate, mają pieniądze, jest to druga, a nawet może pierwsza gospodarka światowa, półtora miliarda ludzi i oni mogą zapłacić dowolną cenę i wtedy my będziemy głodować. I znowu kolejna rzecz. Unia to była Europejska Wspólnota Gospodarcza, to była druga polityka, jaka była ustanowiona, żeby Europa przestała głodować. Bo my zapomnieliśmy, że właśnie przed drugą wojną i po drugiej wojnie bardzo duża część Europy głodowała. Po to powstała ta wspólna polityka rolna, żeby więcej skończyć z głodem, bo głód później doprowadza do wojen.
No, no właśnie, bo my zapominamy, właśnie wspólna polityka rolna po to powstała. To nie jest jakaś aberracja, jakieś, jakieś no, wydatkowanie zbędnych kwot na rolników, żeby te pola ładnie i zielono wyglądały, tylko po prostu chodziło o uchronienie Europy przed głodem. No a przecież na przykład ostatni COVID przypomniał nam te demony. Przypomniał nam o tym, że to nie jest taka oczywistość, że my nagle musimy sięgać tylko po lokalne produkty, że, że te łańcuchy dostaw są zrywane, że trudno nam o import z, z dalekich krajów, co może powodować na przykład głód.
Jak najbardziej. Panie redaktorze, właśnie to, co się próbuje zrobić, to się próbuje zabić te lokalne produkty. Bo jeżeli nie będziemy mieć lokalnych rolników, to w, no właśnie, przy kolejnej panicznej chorobie, takiej jak COVID był, jeżeli się te łańcuchy pozrywają, to może się okazać, że my nie będziemy mieć tych lokalnych produktów. Bo to no, no, pan redaktor by sobie poradził, ma pan gospodarstwo, coś tam pan pamięta. No ale większość osób w mieście to nie potrafiłoby zapewnić sobie nawet ziemniaków, bo to nie jest tak, że się wrzuci ziemniaczek do ziemi i ten ziemniaczek zaplonuje dziesięciokrotnymi większymi plonami. To jest ta wiedza, którą próbuje się w tej chwili z jakiejś głupoty niewyobrażalnej w Europie zagubić. Bo
No dobrze, więc do, dotrzyjmy do sedna sprawy. Przecież nie jest to w interesie szerokich mas społecznych w Europie, nie jest to, to w interesie Polaków en bloc, no na pewno nie jest to w interesie rolników, no oni stanowią niewielką część społeczeństwa, ale jednak. Zatem kto to wszystko projektuje i w czyim interesie są te zgubne dla rolnictwa polityki?
Wąskiej grupy biznesmenów, oligarchów europejskich, bo takich też mamy, wielkich przedsiębiorców, dla, którzy sobie zawsze poradzą. Oni sobie dla siebie nawet i samolotami swoimi prywatnymi żywność sprowadzą. Oni chcą robić biznes. Ogromny biznes. W tej chwili z powodu wojny na Ukrainie rynek rosyjski się zamknął przed Niemcami, no, przed Francuzami i tak dalej. No i w tej chwili oni muszą dalej sprzedawać swoje benzynowe samochody, bo w Europie ich nie będzie można sprzedawać, swój przemysł ciężki, swoją chemię. No, mówiłem przed chwilą, że w tej Brazylii używa się sześciokrotnie więcej chemii niż w Polsce, więc dla nich to jest idealny rynek. Czyli jak oni chcą tam sprzedawać te, te, te produkty, no to w drugą stronę kontenery muszą coś przywozić. Będą przywoziły żywność. Tylko jakiej jakości? I gdzie jest bezpieczeństwo? Nie każdy potrzebuje nowy samochód, nowy telefon, ale każdy potrzebuje codziennie zjeść. I jeżeli, proszę zobaczyć, jak zniszczymy to nasze lokalne rolnictwo, nawet szerzej europejskie, czyli nie będzie konkurencji, to wtedy ludzie dowolną ilość zapłacą za żywność. No nie kupią sobie żadnych dóbr, bo będą musieli zjeść. No i wróci ten głód, ta bieda, która była przed wojną i po wojnie.
No pan tutaj wskazał na bardzo smutny mechanizm, bo ci wielcy gracze, te mroczne korporacje, jak tutaj je często nazywam, one działają też w interesie krótkoterminowym swoim. One działają od kadencji zarządu do kadencji zarządu, a nie patrzą, tak jak pan na to wskazał, że przecież także w ich interesie długofalowym to nie będzie, bo zubożałe społeczeństwo nie kupi tego, co dotąd kupowało i nie będzie rozbudowywało potęgi tych wielkich korporacji, wielkich holdingów i to zarówno dotyczy spraw związanych z importem żywności z Ameryki Południowej, jak i bliższej koszuli ciału naszej polityki wobec Ukrainy, bo to, to są sytuacje w skali Europy symetryczne. No tu, tu podobny, groźny mechanizm ma miejsce.
Jak najbardziej. No i tutaj pan redaktor przeszedł na, na, na chyba temat właśnie kapitalizmu. Bo to, co w tej chwili jest w, Pol- w Europie, ale i na świecie, to już nie jest kapitalizm. To są wielkie korporacje, które mają budżety większe niż państwa, większe niż nawet Polska, które myślą wąziutko o sobie i tak jak pan redaktor powiedział, to na kadencję. To już nie jest firma rodzinna, która rozumiała, że i jego syn, i jego wnuk, i prawnuk tę firmę przejmą i na tym rynku muszą istnieć. Jeżeli mamy tak gigantyczne międzynarodowe korporacje, to one raz są w tym państwie, raz są w tamtym państwie i ważne są moje dzisiejsze pieniądze, które ja zarobię jako prezes zarządu, a nie co będzie z tą firmą później. No i w tę głupotę niestety Europa, przepraszam, brnie. Brnie ku samozagładzie, tylko znowu mamy wybory demokratyczne co jakiś czas. Za chwilę w maju będziemy mieć wybory prezydenckie. I teraz jaka będzie decyzja Polaków? Czy Polacy zrozumieją, że interesuje na, nas interes tutaj? Czy, Pola, czy Polacy, Europejczycy zrozumieją, że in, powinien nas interesować interes nasz europejski teraz, a nie dać się wpędzić w jakieś utopie, że my mamy ochronić planetę za trzysta lat, bo to są takie głupoty, które są nam wciskane, że planeta płonie, a jednocześnie w Polsce mamy trzykrotnie droższą energię niż w Stanach Zjednoczonych, czterokrotnie droższą niż w Chinach. Dlatego z Polski uciekają międzynarodowe firmy, bo to znowu pokazuje, jak jest firma międzynarodowa, to Michelin zamknął w Olsztynie produkcję, przeniósł ją do Rumunii, a później może przenieść do Turcji czy do Chin.
Oni patrzą w Excel i, i tyle, prawda? I, i nic więcej ich nie interesuje. Maksymalizacja zysków krótkookresowo to jest bożek, jeżeli chodzi o te wielkie podmioty gospodarcze. No ale właśnie, dotknijmy jeszcze jednej sprawy, zanim przejdziemy do polityki krajowej, o co też chcę pana zapytać, to dotknijmy jeszcze jednego bardzo istotnego moim zdaniem problemu, no bo chodzi o sprawę zdrowia publicznego. Przecież te produkty nas-, nasycone toksyczną chemią, poza normami w wielu przypadkach, no tak jak mówimy tutaj o produktach ukraińskich, absolutnie poza normami europejskimi i polskimi, one temu w skali masowej, oni, one temu zdrowiu publicznemu zagrażają, bo już mamy szybujące w górę wzrosty zachorowań onkologicznych. A, a, a co będzie, jeśli, jeśli już w ogóle zabraknie lokalnych produktów, jednak wytwarzanych w inny sposób, jednak wytwarzanych no, w ramach tych norm ograniczających szkodliwość dla zdrowia żywności, która jest na rynku?
No i znowu, panie redaktorze, dwie kwestie. Po pierwsze, no znowu zwracam się do nas, naszych oglądających. To w ich rękach jest ich zdrowie i ich przyszłość. I albo będą kupowali od swoich sąsiadów, od lokalnych rolników, którzy dzięki temu pozostaną na rynku, albo się będą łasili na jakieś promocje w supermarketach produktów, które są przejściowo tańsze, dopóki będzie ta konkurencja lokalna. Po drugie, produktów, które są marnej jakości, o tak powiem.
Bo dotknął pan sedna, bo one będą tylko chwilowo tańsze, dopóki właśnie nie, nie wykończą lokalnej produkcji. Takie są zasady rynku. Potem już będą droższe, bo będą mogły być droższe. A ta maksymalizacja zysków to, to jest mechanizm, który idzie po trupach, więc, więc krótko mówiąc, to jest takie, w Poznaniu my to nazywamy geszefciarstwo, tak? Krótkowzroczne patrzenie na swój biznes. Będzie chwilę taniej, ludzie kupią, prawda? A co dalej, to już po nas choćby potop. I tak to będzie wyglądało, bo te ceny wzrosną niewątpliwie.
Dokładnie i dlatego cieszę się, że pan redaktor co jakiś czas, wydaje mi się, że dużo za rzadko, podnosi te tematy, żeby uświadamiać, bo to jest właśnie ta edukacja, ta wiedza o, o podstawowych rzeczach, które są wokół nas. I drugi element, który chciałem zwrócić uwagę, to paskudny system e, polityczny w Polsce, bo pan redaktor powiedział, że rośnie ilość chorób, chociażby nowotworowych. Tam bardzo często się mówi, że to są choroby cywilizacyjne. No one są rzeczywiście związane z cywilizacją, że my nie myślimy, co jemy i gdzie to kupujemy. Ale za to odpowiada Ministerstwo Zdrowia. A za e, wypłacanie później rent, za różne inne elementy odpowiada chociażby Ministerstwo Rodziny. Więc mamy taką silosowość. Ministerstwo Zdrowia to jedno, Ministerstwo Rolnictwa to drugie, a Ministerstwo Rodziny to trzecie. I oni są niby w jednym rządzie, są niby na tej samej radzie, w tym samym rządzie, a tak naprawdę każdy patrzy wąziutko. Zamiast, to powinno być wszystko jedno. To powinien być człowiek, nasza gospodarka i nasza przyszłość, a oni zupełnie inaczej na to patrzą i dlatego tak ważna jest ta, to uświadamianie. Kogo my wybieramy w wyborach? Czy ten ktoś spełnia swoje obietnice wyborcze, czy tylko tak jak ci w zarządach tych wielkich międzynarodowych korporacji chcą paść siebie dzisiaj, aby, aby szybciej. Czyli poszli do rządu, obsadzili swoje rodziny i swoich kolegów na spółkach Skarbu Państwa po czterdzieści tysięcy miesięcznie, kupili sobie samochód za nasze, za nasze obywateli, bo teraz kupiono siedemdziesiąt limuzyn po trzysta tysięcy złotych, no bo przecież taki minister czy taka pani minister no nie będzie jeździła pięcioletnim samochodem, tylko musi mieć najnowszy samochód. To jest do, znowu kolejna bardzo ważna rzecz, bo Polacy traktują wybory parlamentarne jak, czy prezydenckie jak takie wybory Miss Polonia. Ktoś tam będzie. No ale ten ktoś właśnie odpowiada za naszą przyszłość, za to, czy my będziemy mieć co jeść, a jak będziemy, to jakiej jakości. To on odpowiada za to, jak się Unia Europejska będzie rozwijała, bo powtórzę, Najbliższe pół roku to Polska obejmuje prezydencję. I tu nie ma żadnej, proszę zobaczyć, dyskusji. Co oni w każdym punkcie chcą zrobić? Jak oni zrobią, żeby energia w Unii Europejskiej i w Polsce była tańsza? Bo za chwileczkę nie będzie żadnej korporacji, bo te korporacje poja- po, po, polecą gdzie indziej.
Panie pośle, rozmawiamy z polskim parlamentarzystą. Jeśli się nie mylę, trzeciej kadencji już pan jest posłem w Sejmie R P. No i pytanie musi być takie, co robimy? Piękne te założenia, ale wybaczy pan, panie pośle, nieco idealistyczne. Jak zmusić ludzi do tego, żeby kierowali się zdrowym rozsądkiem? To, to już nawet greccy filozofowie nie potrafili znaleźć odpowiedzi na to pytanie. Natomiast niewątpliwie kropla drąży kamień i my musimy ludziom pokazywać, co jest dla nich dobre.
Jed...
My, media, pan jako polityk. No i jaki jest plan? Wiem, że z panem Ardanowskim stworzył pan nowe koło. W perspektywie niedługiej mamy koło poselskie w parlamencie. W perspektywie niedługiej mamy wybory prezydenckie. Proszę mi przedstawić pański plan. Kogo popieracie? Jak macie zamiar działać? No i w najbliższym czasie co planujecie w, w związku z tym?
Panie redaktorze, po pierwsze, ja jestem zawsze pozytywnie nastawiony i widzę, że jest pewna refleksja w społeczeństwie, czyli to, co pan redaktor robi już od lat, uświadamia polskie społeczeństwo, jak działają mechanizmy, że dajemy się na emocjach wkręcić w różne sprawy, a powinniśmy racjonalnie stąpać po ziemi, tak jak rolnicy, którzy wiedzą, że jak nie posieją, to nie zbiorą, że jak nie nakarmią, to im zdechnie. I tak powinna cała reszta społeczeństwa postępować, bez względu na to, czy ktoś jest urzędnikiem, nauczycielem czy lekarzem. Czyli nie wybierać oszustów politycznych. Co do koła, to w kole jest Paweł Kukiz, Marek Jakubiak, Krzysztof Ardanowski i moja skromna osoba. Koło nazwaliśmy Wolni Republikanie, a to dlatego, że chcemy zbudować taką siłę polityczną, która się składa z wielu podmiotów politycznych. Tak jak w Stanach Zjednoczonych, to te słowa przypisuje się Ronaldowi Reaganowi wielkiego namiotu, on to mówił o wielkim wigwamie, że pod tym republikanizmem mieści się bardzo dużo organizacji, których nie zabijamy podmiotowości. Każda organizacja ma swoją podmiotowość, swój, swój obszar działania, swój region, a jednocześnie umawiamy się na coś. Czyli umawiamy się na wspólne postulaty, wspólne działania w ramach właśnie tych wolnych republikanów, który, których no, przedstawiciele są w polskim parlamencie.
Czy popieracie Marka Jakubiaka jako kandydata na prezydenta Polski?
I w tej chwili Wiele środowisk prosiło Marka, aby wystartował. No on swoją wieloletnią pracą i działaniami pokazał, co jest wart. No, z ósmego miejsca w Warszawie zrobił drugi wynik. No coś, co się przeskoczył wielu, wielu parlamentarzystów, z których trzech czy czterech się nie dostało w ogóle do parlamentu. Więc ten wynik jego jest bardzo dobry. Na spotkania z Markiem przychodzą setki osób, czyli ten odbiór jest dobry i uważamy, że byłby bardzo dobrym prezydentem. Prezydentem, który nie jest uwikłany w jakieś partyjne układanki, który ma już na tyle lat, że wie, o co w tych wszystkich układankach politycznych chodzi. I mam nadzieję,
No, pan, pan wybaczy, panie pośle, oczywiście zacne to grono, które pan wymienił, grono, który, które wielu by mogło nazwać grupą marzeń, rzeczywiście zacnych polityków, jak już powiedziałem. Natomiast no, pan poseł Jakubiak nie jest realistycznym. Patrząc na sondaże, patrząc, pan mówił tutaj o, o tej zdroworozsądkowości polskich rolników między innymi. No patrząc na konkrety, szanse pana Jakubiaka w wielkiej, w wielkiej politycznej grze o prezydenturę z kandydatem Koalicji Obywatelskiej czy kandydatem PiSu są mizerne. To, to dziś można wyczytać z sondaży, to dziś można wyczytać z opinii polityków, którzy mogliby go na przykład poprzeć. Więc czy to jest dobry krok? Czy nie powinniście może dołączyć do jakiejś większej grupy i tu sformułować jakąś opinię i tutaj wskazać jakiegoś kandydata?
pan redaktor, po pierwsze proponowaliśmy w ogóle szeroko rozumianej prawicy porozmawianie i wytypowanie jednego kandydata. Jednak jak pan redaktor widzi, nie było chętnych. No, Konfederacja już wystawiła swojego, Prawo i Sprawiedliwość nie chce w ogóle rozmawiać, dlatego stwierdziliśmy, że nie ma co czekać. W dwa tysiące piętnastym roku Pawłowi Kukizowi również nie dawano żadnych szans. Mówiono, że będzie miał poniżej jednego procenta, a miał powyżej dwudziestu procent. Ta edukacja w społeczeństwie idzie, idzie bardzo szybko. No ja znowu dam swój przykład. W okręgu, w okręgu chełmskim, tutaj na Lubelszczyźnie, ja miałem trzeci, trzeci, trzecie miejsce, a zrobiłem drugi wynik. Osoba z dwójką, z drugiego miejsca na listach Prawa i Sprawiedliwości nie dostała się do parlamentu. Podobnie z osobą z czwartego miejsca, która też się nie dostała do parlamentu, a mieszkańcy Zamojszczyzny poszukali osoby z jedenastym numerem. Więc ten poziom świadomości właśnie Polaków, że wybory parlamentarne, wybory prezydenckie to nie są wybory Miss Polonia, z całym szacunkiem dla wszystkich pań Miss, bo dużo pracy w to wkładają. E, tylko to jest przyszłość Polski na wiele, wiele lat. Bo proszę zobaczyć, co teraz się stało. No, wybrano y, koalicję rządzącą taką, która w dwa lata zadłuży Polskę bardziej niż przez ostatnie osiem lat. Jak oni będą cztery lata rządzili, a prawdopodobnie będą rządzili przez te cztery lata, to zadłużą Polskę bardziej niż przez trzydzieści lat się zadłużyliśmy.
No, to są koszmarne perspektywy, ma pan rację.
Więc to, to, to...
No, ja bym bardzo chciał, żeby było tak, jak pan mówi i jak pan wie, od lat kibicuję panu i, i, i pana koncepcjom politycznym. Jednak no, wygląda na to, że bez wspólnego kandydata Prawa i Sprawiedliwości i kogoś jeszcze będzie trudno. Będzie trudno pokonać interlokutorów, czyli stronę lewicowo-liberalną. Stąd moje pytanie. Z grona tych kandydatów, zabawmy się trochę już pomijając nasze tutaj polityczne, konkretne przekonania. Czy z grona kandydatów, którzy są takich najbardziej wyróżniających się, czyli Nawrocki, czyli Czarnek, czyli Bocheński, to z tej trójki, która wydaje się, że no jest tą trójką, spośród której prezes Kaczyński wybierze kandydata, kogo by pan poparł?
<coughs> Panie rektorze, dwa tygodnie temu zrobiłem w Zamościu spotkanie z prezesem I P N-u, panem Karolem Nawrockim. Bardzo ciekawe spotkanie, zachęcam do obejrzenia. Link jest na moim profilu facebookowym. Było około setki ludzi, więc bardzo dobra kandydatura, ale mimo wszystko nie jest, no właśnie, problem jest z rozpozna- rozpoznawalnością poszczególnych osób. Polacy są bardzo zapracowanym narodem, pracującym na dwóch, niektórzy nawet na więcej etatach, większej liczbie etatów. No i z tych osób najbardziej rozpoznawalny jest minister Przemysław Czarnek, który ma charakter, wiemy jakie ma poglądy, no ale proszę zauważyć, do wyborów mamy kilka miesięcy, a główne partie, tak jak pan redaktor powiedział, które no mają największe szanse na, na, na zwycięstwo, nie zaproponowały kandydatów. Ja mam nadzieję, że jeżeli będziemy mieć już tych kandydatów, to również pana telewizja zaproponuje im debaty. Zrobić trzeba bardzo szerokie debaty, żeby wiedzieć, kto co rzeczywiście ma do zaproponowania. Bo myślę, że większość Polaków nie wie o, o, o tej wojnie pana Trzaskowskiego z krzyżem, wojnie właściwie ze zdrowym rozsądkiem. Więc potrzebne są te debaty, żebyśmy nie zrobili sobie tak krzywdy, jak w tej chwili zrobiliśmy sobie z wyborem tej paskudnej koalicji rządzącej, która nie spełnia obietnic i my jako obywatele nic im nie możemy zrobić. Po prostu ten, ten, ta nasza ordynacja wyborcza pozwala na to, żeby Kuglarze polityczni, powiem tak delikatnie, mogli nas okłamywać, a później przez cztery lata nic im nie możemy zrobić.
Ja panu bardzo dziękuję za ten wywiad. Gościem telewizji Media Narodowe, programu Publicystyka T V był Jarosław Sachajko, poseł Nowego Koła, Wolni Republikanie. Życzę panu sukcesów i, no i myślę, że życzmy sobie przebudzenia, żeby ludzie zrozumieli, żeby zrozumieli to, o czym tutaj mówiliśmy, jak ważne jest dla Polski wiele spraw, które są w przestrzeni publicznej pomijane albo zastępowane jakimiś tam pseudo-newsami, fake newsami i bzdurnymi wojenkami. Dziękuję.
Dziękuję również i nie dajmy się łapać na tematy zastępcze.
Tak jest.
Żywność, przyszłość Polski, nasza kultura to jest to, o czym powinniśmy głównie rozmawiać, a nie o tym, kto jakie ma buty i znowu jaką pseudoaferę nam zaproponują obecnie rządzący.
Amen. Piotr Barełkowski, zostańcie z nami.